Siemanko, witam wszystkich. Dzisiejszy materiał będzie o mojej ulubionej postaci z uniwersum Lola, czyli o Viktorze. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Dodatkowo przypominam, że jeśli podobały wam się poprzednie materiały i chcecie zobaczyć następne, to prosiłbym o pozostawienie subskrypcji oraz lajka, a teraz serdecznie zapraszam do oglądania.
Dołącz do wielkiej ewolucji!
Viktor jest zwiastunem nowej ery technologii, której poświęcił życie. Jest idealistą, który pragnie wynieść ludzi na wyższy poziom zrozumienia i uważa, że tylko poprzez wielką ewolucję może wykorzystać swój potencjał. Ale przejdźmy do samego początku. Viktor urodził się w Zaun na granicy poziomu antresoli. Jak już zapewne wiecie z poprzednich materiałów, antresola znajduje się na rynku granicznym i jest taką granicą między Zaun a Piltover. Jego rodzice zachęcali go do tworzenia urządzeń oraz do uczenia się. Jako dziecko starał się każdą chwilę poświęcać nauce i nienawidził robienia przerw. Nie robił nawet przerw na takie niezbędne czynności jak sen czy jedzenie. Raz nawet zdarzyła się szybka przeprowadzka, gdyż w pobliżu jego domu doszło do wycieku chemikaliów, więc jak można się już domyślać, to przeprowadzka przyszła mu na pewno ciężko. Viktora hobby było badanie wypadków, do których dochodziło w Zaun i udawało mu się z tych badań wywnioskować, że niemal wszystkie były wynikiem ludzkiego błędu, a nie usterki mechanicznej. Postanowił zaoferować swoje usługi lokalnym przedsiębiorcom, chciał po prostu tworzyć wynalazki, które zapewniłyby większe bezpieczeństwo podczas pracy. Wiele osób odrzucało jego oferty, ale jedna go przyjęła, a dokładnie była to chemkuźnia Fredersen. Viktor przystąpił do opracowywania nowych wynalazków i już po niedługim okresie czasu liczba wypadków w kuźni zmniejszyła się do zera. Ten sukces ogromnie przełożył się na postrzeganie Viktora przez inne przedsiębiorstwa, gdyż zwróciły się one do niego z prośbą o pomoc, a Viktor przyjmował propozycje jedna po drugiej i usprawnił produkcję w całym Zaun. Gdy skończył 19 lat, otrzymał naprawdę zaskakującą ofertę od prestiżowej Akademii Techmaturgii w Zaun. Jednak w tym samym momencie na Viktora zwrócił uwagę profesor Stanwick z Piltover i Viktor postanowił opuścić Zaun i udał się do Akademii w Piltover. Akademia owa oferowała naprawdę niesamowicie dużo, gdyż laboratoria były niesamowicie zaawansowane, a ich sprzęt był naprawdę na najwyższym poziomie. Dodatkowo Viktor miał dostęp do wszelkich zasobów miasta postępu. Zaawansowane laboratoria, wyposażone w najlepszy sprzęt oraz zasoby miasta Piltover to nie były jedyne benefity owej uczelni. Viktor również pracował z najwybitniejszymi osobami z Piltover, wliczając to oczywiście geniusza o imieniu Jayce. Zarówno Jayce oraz Viktor byli wybitnie inteligentni. Viktor był bardziej metodyczny i dokładny, natomiast Jayce był arogancki i nieszablonowy. Często pracowali razem, ale nigdy nie zostali przyjaciółmi. Bardzo często dochodziło między nimi do starć w związku z kierowaniem się intuicją i logiką w procesie tworzenia, jednak oboje się szanowali ze względu na inteligencję. Podczas pobytu w Piltover w Zaun wydarzyła się katastrofa chemiczna, która zniszczyła wiele dzielnic. Viktor w tym okresie postanowił wrócić do domu i pomóc poszkodowanym. Viktor, wykorzystując swoją wiedzę, stworzył własnego golema o imieniu Blitzcrank, który pomagał przy usuwaniu skutków katastrofy.
Owy wynalazek uratował wiele ludzkich istnień i co mogło być zaskakujące, rozwinął sobie wrażliwość i nawet Viktor był tym zdziwiony. Po opanowaniu skutków katastrofy, Viktor ze swoim golemem postanowili zostać w mieście pod miastem i wspierać osoby dotknięte przez toksyny. Próbowali zapobiegać przedwczesnej śmierci tych osób, ale finalnie nie udało im się ich uratować i każdy z nich wyruszył swoją ścieżką. Pomimo ubolewania nad stratą wielu istnień w Zaun, ta praca nauczyła go wiele na temat łączenia maszyn z ludzkim ciałem. Viktor powrócił do Piltover i tam na niego również dobre wieści nie czekały. Profesor Stanwick podczas nieobecności Viktora przypisał sobie stworzenie Blitzcranka i badania o nim jako własne. Viktor był oburzony tym faktem, złożył skargę do władz uczelni, ale zostały one zignorowane. No pomyślmy sobie, co może zrobić chłopak z podrzędnego miasta w starciu z wielkim profesorem. Viktor w desperacji zwrócił się o pomoc do Jayce'a, chciał, żeby ten potwierdził jego dzieło, ale Jayce odmówił pomocy. Viktor dość długo nie użalał się nad sytuacją, którą sprawił mu profesor Stanwick. Wiedział o tym, że jego cele na temat polepszenia ludzkiego życia oraz rozwój ludzkości są znacznie ważniejsze od skradzionego projektu i zranionego ego. Viktor dalej tworzył wynalazki oraz odkrywał nowe sposoby na eliminację ludzkich błędów oraz słabości ze swojej pracy. Jednak w tym momencie zaczął popadać w skrajność. Kierunek ten zaczął dominować w jego sposobie myślenia i zaczął uważać, że ludzki udział w jakichkolwiek działaniach jest szkodliwy. Ten sposób myślenia skłócił go z wieloma studentami i profesorami, a oni uważali, że problem, który chce Viktor wyeliminować, jest źródłem ludzkiego geniuszu i kreatywności. Po jakimś czasie Viktor współpracował z Jayce'em, aby usprawnić kombinezony do nurkowania. Ich ulepszenie umożliwiało nurkom zanurzenie się na znacznie większą głębokość, dłuższe pozostawanie pod wodą oraz podniesienie cięższych rzeczy. Jednak nurkowie na większych głębokościach wpadali w panikę, dostawali halucynacji, co często prowadziło do ich śmierci. Viktor uważał, że problem jest natury ludzkiej, a nie technicznej i stworzył chemiczny hełm, który kontrolował reakcję strachu nurka. Jayce uważał, że jest to nieetyczne i jest to po prostu zniewolenie umysłowe. Pomiędzy naukowcami prawie doszło do rękoczynów i oboje przysięgli sobie, że już nigdy nie będą ze sobą współpracować. Jayce migiem zgłosił ten incydent władzom uczelni, a Viktor został potępiony za naruszenie podstawowych praw człowieka. Wyrzucono go z akademii i wrócił do starego laboratorium w Zaun. Viktor, samotnie przeżywając traumę związaną z wydaleniem go, pogrążył się w depresji. Rozmyślał nad tym, jak to ludzkie emocje i słabość stoją mu na drodze. Chciał pomóc ludziom, ulepszając ich ponad ograniczenia. W pewnym momencie zdał sobie sprawę, że również i on ulega emocjom, które go limitują. Postanowił się zoperować, by usunąć fragmenty ciała i duszy, które były zależne lub hamowane przez uczucia. W momencie, w którym zabieg dobiegł końca, po naukowcu podróżującym do Piltover nic nie zostało. To, co było kiedyś elementami jego ciała, zastąpił mechanicznymi usprawnieniami. Przemianie uległa też jego osobowość, jego marzenie o lepszym społeczeństwie zastąpiła obsesja na punkcie wielkiej ewolucji. Uznał się za ojca i pioniera przyszłości Valoranu. Przyszłości, w której człowiek mógłby odrzucić swoje ciało i zastąpić je mechanicznymi ulepszeniami. Postanowił poświęcić się swojej idei, zaczął wykorzystywać techniczne ulepszenia, by pomóc Zaunitom, których ciała ucierpiały na skutek wypadków.
Tworzył mechanizmy oddychające, walczył ze słabą skutecznością ludzi, próbując oddzielić fizyczność od emocjonalności. Uratował wiele istnień, jednak często uratowane osoby miały nieprzewidziane skutki uboczne. Niektórzy z miasta pod miastem, widząc efekty jego działań, uważali go za kogoś w rodzaju przewodnika. Jednak naukowiec nie miał dobrego zdania o takich osobach, gdyż uważał ich podejście za coś nienormalnego i było to dla niego kolejny przejaw emocjonalnej słabości. Pewnego razu doszło do toksycznego wybuchu w slumsach i wiele setek ludzi zmieniło się w dzikich psychopatów. Viktor użył środka usypiającego i sprowadzał ofiary do swojej pracowni, aby odwrócić działanie trucizny. Owe toksyny powolutku pochłaniały mózgi pokrzywdzonych, jednak Viktorowi udawało się spowolnić ten proces. Otwierał ich czaszki i podłączał do maszyny, która odfiltrowywała truciznę z krwi. Owa technologia nie była najlepsza do tego rodzaju zadania i Viktor wiedział, że musi ją dopracować, bo inaczej wiele osób straci życie. W tamtym momencie Viktor odkrył również falę energii hextechowej w Piltover i od razu wiedział, że ona zapewni mu moc, której potrzebował. Szukając źródła tej energii, doszedł do warsztatu Jayce'a. Viktor zażądał, by Jayce oddał mu źródło mocy, czyli pulsujący kryształ Shurimy, ale ten odmówił. Doszło pomiędzy panami do walki, którą wygrał Viktor i odebrał mu kryształ. Kiedy wrócił do Zaun i umieścił kryształ w swojej maszynie, postanowił stworzyć golemy dla osób, których ciało mogłoby nie wytrzymać tego eksperymentu. Proces odfiltrowywania zyskał na mocy dzięki kryształowi i zaczęły odwracać się szkodliwe działania trucizny. Viktorowi resztka człowieczeństwa się odezwała i zebrał on się na cień uśmiechu. Nim proces odfiltrowywania dobiegł końca, z zemstą przyszedł Jayce, który zaczął niszczyć pracownię Viktora swoim młotem. Viktor rozkazał robotom go zabić. Wywiązała się długa i zaciekła walka, która skończyła się w momencie, w którym Jayce rozwalił na małe kawałeczki skradziony mu kryształ, uśmiercając tych, którzy mieli zostać uratowani przez Viktora. Kryształ wybuchł i budynek zmienił się w stertę gruzu, a Jayce wrócił do Piltover i został okrzyknięty bohaterem. Viktor jakimś cudem uniknął śmierci i znowu przystąpił do swojej misji wyeliminowania szkodliwego wpływu uczuć na działania. Dla Viktora to, co zrobił Jayce, było kolejnym dowodem na słuszność własnych przekonań. Viktor napuścił bandę złodziejaszków na warsztat Jayce'a i uznał, że to działanie nie ma nic wspólnego z aktem zemsty, chodzi mu jedynie o zdobycie kolejnego kawałka kryształu. Napad nie powiódł się, a Viktor zapomniał o swoim wrogu. Powiedzmy sobie teraz parę słów o Viktorze z Arcane. W serialu Arcane widzimy znaczną różnicę między Viktorem z głównego uniwersum a Viktorem z Arcane. A mianowicie Viktor i Jayce są przyjaciółmi w Arcane'ie i nawet oboje siebie uratowali przed samobójstwem na początku sezonu i pod koniec. Viktor w Arcane jest śmiertelnie chory i próbuje wykorzystać Hextech do uzdrowienia siebie, a w głównym uniwersum nie ma o tym mowy. Dodatkowo Viktor i Jayce stworzyli technologię hextechową, a w głównym lore klan Camille, czyli Feros, to stworzył, ale mogę się mylić, gdyż nie pamiętam, czy było to tak naprawdę na 100%. Dodatkowo w serialu w Akademii Piltover widzimy pomnik profesora Stanwicka i więcej o nim nie ma mowy. Dodatkowo Viktor nadal nie stworzył Blitzcranka. Należy jednak pamiętać, że serial Arcane opowiada historię z innego uniwersum. Udało mi się znaleźć również parę ciekawostek na temat Viktora. Na przykład, czy wiedzieliście, że w tle klasycznej skórki Viktora można dostrzec Zaun?
Albo w pełni mechaniczny Viktor przedstawia Viktora w formie, która spełnia jego wszystkie ambicje. Skórka Viktor Prototyp przedstawia bohatera stosunkowo niedługo po kradzieży projektu Blitzcranka przez profesora Stanwicka. Skórka Kreator Viktor jest bardzo ciekawa, gdyż w tle można dostrzec jego dzieła, czyli Mecha Cho'Gatha, Mecha Kog'Mawa, Skarnera, Urgota czy Vel'Koza. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Jeśli wam się podobało, bardzo bym prosił o pozostawienie komentarza, subskrypcji oraz lajka. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, do których linki macie w opisie, oraz piszcie, którą postać chcecie zobaczyć następną. Do następnego.